Pierwsza
Górnicza Szopka w Libiążu. Powiatowe kolędowanie.
w ciemną noc. Witamy wszystkich bardzo serdecznie na powiatowym kolędowaniu przy Górniczej Szopce. Dlaczego szóstego stycznia? Otóż data ta ma ogromne znaczenie symboliczne. Według tradycji chrześcijańskiej najwcześniejsze tajemnice życia Jezusa wspominano właśnie na początku roku liturgicznego i kalendarzowego.
szóstego stycznia w kościele pod wezwaniem Świętej Barbary w Libiążu odbyło się niezwykłe wydarzenie, utrzymane w klimacie święta Bożego Narodzenia. W święto Objawienia Pańskiego Trzech Króli Stowarzyszenie Muzyków Canticum Canticorum przy wsparciu Powiatu Chrzanowskiego i Gminy Libiąż zorganizowało powiatowe kolędowanie.
Jako chór Canticum Canticorum organizowaliśmy spotkania kolędowe przy parafii Świętej Barbary w Libiążu już od dwudziestu pięciu lat, ale od kilku lat jako Stowarzyszenie Muzyków Canticum Canticorum organizujemy te spotkania pod patronatem starosty chrzanowskiego. Podczas tego koncertu usłyszymy kolędy w wykonaniu Orkiestry Dętej Zakładu Górniczego Janina, chóru Canticum Canticorum z muzykami, z kwartetem oraz gościa z Boliwii, który zaśpiewa dla nas, zagra, zaśpiewa dla nas kolędy latynoskie oraz kolędy z całego świata.
Y a Melchor, Gaspar y Baltasar, todos los regalos llegarán para cantar el vino al carnaval. El niño Dios muy bueno.
Koncert chóru Canticum Canticorum to okazja do wspólnego kolędowania, łamania się opłatkiem w postaci chleba i złożenia noworocznych życzeń.
To nasze coroczne powiatowe kolędowanie wpisało się w tradycję libiąskich obchodów święta Objawienia Pańskiego i bardzo dziękuję za to, że pokazujemy, że jesteśmy nie tylko wspólnotą wiary, ale też wspólnotą wspaniałych mieszkańców, którzy przy takich okazjach spotykają się i razem śpiewają kolędy. Szanowni Państwo, nie ukrywam, że dla mnie to też jest moment, żeby Wszystkim Wam na nowy rok życzyć radości, spełnienia, wszelkiego dobra. Nowy rok to też nowe nadzieje, nowe możliwości, nowe szanse i wszystkim Państwu życzę tego, by one się w tym nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku zrealizowały.
Jak zarwie swoje szałamaje, aż Jezus paluszkami maje. Powoli, powoli. Łapku swoich pasów przypiął sześć kiełbasów, wesoło, wesoło. Boże swej oboi, piękny, piękny stroi, nóż po nóż po. Ru, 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 łap na swoim pasie, bil, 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 krążel na kiełbasie, asa, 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 asa.